No jesteśmy już w Gromadce. Zaraz się rozgrzewamy. Okazuje się, że jednak Gosia nie jedzie trzech okrążeń, tylko jedzie dwa okrążenia.
Na szczęście.
<laughs> Tak, czyli niecałe czterdzieści kilometrów, ja jadę trzy okrążenia, niecałe sześćdziesiąt. Więc może uda się Gosi uwiecznić mój finish i mam nadzieję, że pójdzie mi lepiej niż w zeszłym roku, bo na ostatnim zakręcie miałem delikatnego dzwona i dojechałem czterdziesty któryś, więc no liczę na to, że to poprawię. No więc zbieramy się ekipą, jedziemy objechać jedno okrążenie, zobaczymy, jak to wygląda, żeby sobie przypomnieć trasę, chłopaki pierwszy raz zobaczą. No i co, trzeba pocisnąć dobrze. Powodzenia, Gosiu.
Dziękuję wzajemnie. Oby bezpiecznie do celu.
Tak, no najważniejsze, dojechać bezpiecznie. Robimy teamowo objazd trasy. Gosia zestresowana? Troszkę. A, jak ruszymy, już będzie spoko. Pogoda się w końcu uda, bo jest ciepło i nie wieje jakoś tam specjalnie mocno. A to rzadko bywa ostatnimi czasy. No, nie, niedługo. Ostatnia nagrywka przed startem. Gosia znowu je.
I zanim oczywiście oddamy tam głos, mianowicie do Bartosza, to jeszcze tutaj oddamy mikrofon Bartoszowi.
<laughs> Tak, no, więc trasa rozpoznana. Specjalnie jakoś się nie rozgrzaliśmy.
Bartosz Kasprzyk to oczywiście ten, który...
Rozgrzejemy się na pierwszym yy, podjeździe.
Witam gości, mieszkańców. Bardzo się cieszę, że po raz trzeci z rzędu gościmy w Gromadce. Troszkę inna trasa, w tym roku jedziemy w drugą stronę, ale myślę, że nie jest to
Start wyścigu i oczywiście nie byłbym sobą, gdybym nie zaspał, ale tym razem tak na grubo, <laughs> więc dopiero po chwili włączyłem kamerę. E, oczywiście trzeba było nadrabiać. E, cały początek był delikatnie pod górę, e, co specjalnie nie ułatwiało, żeby dojść do, do grupy. Tutaj na szczęście udało się już dogonić e, grupę, więc na spokojnie można było jechać e, aż do jednego z e, ostrzejszych zakrętów na całej trasie. Ostry zakręt w lewo, e, wyhamowanie, no i oczywiście pierwsze próby ucieczek, które skutecznie były kasowane. W tym miejscu mamy największy zjazd, prędkości tutaj do sześćdziesięciu na godzinę, więc nie za szybko, nie za wolno, w sam raz.
No i tutaj jeden z akcentów, delikatny podjazd, jeden dwa procent. Krótkie, krótkie przyspieszenia, więc nawet za krótkie, żeby cokolwiek tutaj urwać. Tutaj kończymy pierwsze okrążenie. To jest w zasadzie kluczowy zakręt na całym wyścigu. W zeszłym roku tutaj miałem przygodę i, i skończyłem na chłopaku, który skończył na murku, więc straciłem kilkadziesiąt pozycji, chyba czterdziesty któryś byłem. Więc za zakrętem od razu dzida, yy, pięćset metrów generalnie jest do linii, linii mety. Tutaj mamy drugie okrążenie. Yy, wyprzedzamy chyba najstarszą panią yy, z całego wyścigu. Bardzo sympatyczną swoją drogą. I znów dochodzimy do tego samego zakrętu. Tutaj na drugim okrążeniu również trzymałem się z przodu. Poszedłem troszkę szerzej. No i znowu ogień. Tu kolejny z zjazdów na trasie. To, to już było trzecie okrążenie.
You were the answer to my dream.
Dość mocny zakręt, zacieśniający się, więc tutaj od razu za zakrętem poszła ucieczka.
Dressed in a stunning red, your head upon my chest, the pain inside means nothing.
Take off your shirt and lay down.
Na jakieś cztery kilometry do mety jeden chłopak próbował odjechać, ale no nie oszukujmy się, bardziej z niego góral niż, niż sprinter, więc specjalnie nie cisnęliśmy, żeby go skasować, bo i tak było prawie pewne, że z czasem dojdziemy go całą, całą grupą. Potrzebne było niecałe pięćset metrów, żeby tak się właśnie stało. Myślę, że tutaj już wystrzelił się ze wszystkiego, co miał. No i tutaj dojeżdżamy do ostatniego zakrętu na całym wyścigu. Jak widać, dałem ciała, bo dałem się wyprzedzić przez naprawdę sporą ilość zawodników. Tak więc w zakręt wchodziłem, nie wiem, piętnasty, dwudziesty. No i pięćset metrów, walka, <laughs> walka o wszystko. Tutaj razem ze Zbyszkiem lecimy no, z dość dalekich pozycji, ale udaje się sukcesywnie wyprzedzać jednego po drugim zawodników. Tam daleko z przodu od nas Piotrek Kałuża, który zajął drugie miejsce. Zbyszkowi udało się zająć czwarte. No a ja zająłem swoje szóste miejsce w kategorii M trzydzieści. Dobra, udało się ukończyć, przynajmniej połowie z nas. Gosia przyjechała całe jedno okrążenie, niestety defekt łańcucha i, i przyszła z buta na metę. Ale wcześniej pojechaliśmy jedno rozgrzewkowe okrążenie, więc dwa okrążenia dzisiaj zaliczone. No, mi się udało ukończyć na szóstym miejscu w M trzydzieści i jedenaste miejsce w Open Meals. Moja życiówka. Chłopaki...
Moja też.
<laughs> Pierwszy nieukończony wyścig. Yeah! No, chłopaki od nas z drużyny bardzo ładnie. Piotrek Kałuża drugie miejsce, Zbyszek zajął czwarte. I dalej w sumie jakoś tam poszło. <laughs> Ale bardzo dobra e, współpraca drużynowa. Dobra, idziemy po pakiety startowe, coś zjeść i, i lecimy na Wrocław. Tym razem Gosia pozwoliła innym stanąć na podium.
Jak ktoś inny, no.
Nie można być zachłannym.
I zapraszamy kategoria M trzydzieści, a w kategorii M trzydzieści na miejscu trzecim z drużyny Romet Factory Team Krzysztof Bukraba.
Ja lubię, wiesz to, bo tyle samo okrążeń takich samych mi się nudzi, nie? Ja wolę krótko i treściwie.
Na miejscu drugim Elmar S K Team Piotr Kałuża.
I na miejscu pierwszym, z najlepszym czasem dnia, godzina dwadzieścia pięć minut i czterdzieści dwie sekundy. Człowiek, który ogarnia ekipę G V T, Zbigniew Gucwa. Wielkie brawa! Zmiana na prowadzeniu. No, zaszło pewne niebezpieczeństwo, że małe dziecko miałoby zbyt szybko kontakt z alkoholem, więc Krzysztof Piotr Kałuża tutaj w roli otwierającego szampana.
Te, e, najmłodsi zawodnicy.
No proszę Państwa, gdzie są brawa? Gdzie są brawa? Wielkie brawa dla tych małych bohaterów, wielkich bohaterów.
Widać radość w oczach.
Grupa zerowa, rowerki biegowe.
W końcu udało nam się dotrzeć do, do domu, do Wrocławia. Ogarnęliśmy się, wybraliśmy się e, na jedzenie, tak, dla odmiany. E, dzisiaj domowo mamy w repertuarze pierogi. U Gosi tak samo, wzięliśmy sobie miks ruskie z pieczarką, z mięsem i ze szpinakiem. No, każdy w innym kolorze, więc nie pomylimy się. Dobra, zabieramy się za jedzenie, bo to w sumie dawno nikt, nikt z nas nie jadł. Na jedzeniu już pierogami kończymy tego vloga. E, ogólnie jak ktoś jest z Wrocławia, to polecamy scenę pierogową, bo każdy jeden naprawdę niezły.
Bardzo dobre, no wszystkie. Nie, nie było żadnego słabego.
Dokładnie, więc polecamy. To tak od nas. E, powinien być teraz deser, ale jakoś e, nie mamy specjalnie pomysłu.
Nie mamy weny na razie.
<laughs> Tak, nie mamy weny, więc zobaczymy. Może coś się w sklepie normalnego znajdzie ciekawego. Może lody, kolejny dzień z rzędu. Eee, zapraszamy Was do następnego odcinka za tydzień, który będziemy kręcić ze Szklarskiej Poręby. Tam startujemy na kolejnym wyścigu z cyklu P K O Ubezpieczenia Via Dolny Śląsk. Eee, oczywiście jedziemy na dystansie fan. Trasa pięćdziesiąt trzy kilometry, około osiemset do osiemset pięćdziesięciu metrów przewyższenia. Eee, finish dwudziestokilometrowy podjazd, więc <laughs> będzie się działo.
Będzie fajnie.
Tak, Gosia tam nadrobi ewentualne straty na zjazdach, chociaż nie sądzę, żeby były, bo idzie, idzie naprawdę nieźle, jeśli o to chodzi.
Nie, już lepiej.
Jest, jest progres. Wyścig w Szklarskiej to jest nasz ostatni wyścig w najbliższym czasie. Potem dwa dni po powrocie, e, dwa dni po wyścigu jedziemy na wakacje, więc będzie trochę luzu, totalne odcięcie od roweru.
Ale też będą bardzo fajne, mam nadzieję, inne, może troszkę vlogi, więc obserwujcie.
Tak, planujemy nagrać jeden vlog z wakacji. Pewnie troszkę jedzenia lokalnego, e, lecimy do Portugalii. E, na pewno trochę widoków, bo lecimy na bardzo fajną wyspę. E, i co? Potem następny wyścig dopiero ósmego sierpnia. Tak, ósmego sierpnia.
Tak, klasyk Beskidzki.
Dziesiąty klasyk Beskidzki, więc coś, coś nowego dla nas. Będzie na pewno więcej zawodników niż tutaj w tym naszym cyklu. Mam nadzieję, że podobał Wam się dzisiejszy odcinek. Za wszystkie łapki w górę dziękujemy. Za suby również. I co? No do zobaczenia za tydzień.
Do zobaczenia, cześć.
Cześć!